Więc mamy finałowy odcinek. Chciałem go zacząć poprzez arr, lecz uznałem, że będzie takie od razu cringe, że da łapkę w dół, w dół i wyjdzie. Więc tego nie zrobiłem, pomimo tego, że to zrobiłem. Nie było tematu. Idziemy testować nasz nowy sprzęt. Maksymalna snajpa, aktywna przez lewy przycisk myszki, ee, wybuchowa kulka oraz po prostu normalny wybuchowy materiał. Więc zobaczymy szósty level i potem oczywiście siódmy. W nocy walczymy. U, był jeszcze jaki, był jakiś level w nocy już, czy dopiero, czy na którym się po prostu nie skupiłem? Latający pojazd. Nie wiem, że będzie cały się, że on cały lata. Nie, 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 nie. Holy shit. Are you serious? Are you serious? O, idealnie go trafiłem. No ten pojazd jest po prostu next level. Znaczy, ze snajpy będzie go dość łatwo zestrzelić, tak mi się wydaje, ale no pomysł, żeby pirat w takim czymś przyleciał? Niesamowity. Wręcz niesamowity po prostu. Czemu dostaję znowu wiadomość od T-Mobile, na ile jestem zadowolony z obsługi klienta? Nie komunikowałem się nawet z wami. Bum. Ale mu nogi podcięło, ale szczerze mówiąc, nie poda mi się ta broń. Czemu? Ponieważ, owszem, e, mogę sobie aktywować samemu, ale ten wybuch jest łamniejszy. Czemu jak się tam noga łamie cały czas? Na szczęście, znaczy jeden plus jest taki, że mało damage dostałem w pierwszej turze przeciwnika, bo jednak, e, jak się nazywa? Zestrzeliłem go przed pierwszym ruchem. Widzicie? Jakbym wybuchł od razu, co nie mogłem w sumie przewidzieć, że, że, że jak będzie wyglądało, to bym go się zabił na górze. No ale już trudno, nie narzekajmy aż tak bardzo na grę, bo to też jest moja wina. Okej, um, Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. No, wszystko fajnie, tylko że nie, nie potrzebujecie mojej opinii, ponieważ nie byłem z wami w kontakcie, więc jak mogę wam was ocenić? Tu jest tyle H P, tu jest tyle H P. Tego zestrzelę. Tutaj wydaje mi się, że eksplozja będzie dobre. Nawet nie na pełnej sile. O! Cwaniak! Idealnie, idealnie, tylko wciąż uważam, że ta broń jest dość słaba. Teraz troszeczkę coś tego typu. Uff. Ale będę miał znowu komentarz, że cwaniak, ty za często mówisz uff. Nie moja wina, że aż tak bardzo mi się to podoba. To powiedzonko z Robloxa.
Za bardzo, jestem za bardzo typ, typem, e, który lubi memy. A jednak uff, w memach jest dość często używane. A zacznijmy go dla pewności, żeby tego koszyczka nie było, który będzie blokował nasze strzały. Teraz strzał mniej więcej taki. Mogę zmienić już tą broń. Szczerze mówiąc, korci mi wziąć dwie snajpy. Serio. Dwie snajpy, jeden explosive. Może będzie spoko. Uh, myślałem, żeby tego zestrzelić, ale on tak się dostaje eksplozywem zaraz, więc nie ma sensu, nie ma takiej potrzeby. Dokładnie. Dostał, zginął. A na pewno zmieniamy to, to działko. Może to wściekłe, bo zobaczymy, jak to będzie działało. Tak, dla, dla, jest tak po prostu czysta ciekawość. Jak, jak mogą te wściekłe kulki działać. Cyk. Idealnie zestrzelony. Teraz explosive nie tak, to troszeczkę niżej. Uff. Poleciał ładnie. Po części teraz fajnie wyszło to uderzenie, ale to nie jest... Nie przez to wygraliśmy, znaczy nie przez to go zniszczyliśmy. O, że to miał ten wybuch. Bo gdyby od razu wybuchło, też by... A, to się... No raczej. Nie przez to, że ten wybuch jest aktywowany przeze mnie. O, gdyby był po prostu normalny explosive, też by tak wyleciał. Jak na razie dobrze idzie. Jak na razie dobrze idzie. Wydaje mi się, że przez to, że um, strasznie szybko sobie poradziliśmy z tym statkiem e, latającym. Super. Mówię, to jest kanon z możliwością wybuchu. To jest e, scam. To jest scam po prostu. Jak ja tego nie zniszczyłem? Ile to ma wytrzymałości? Może ja po prostu nie, przez to, że jest niezupgrade'owany, to może też mieć taki sens. I może ten właśnie wybuch aktywny, znaczy manualny, też może być przez to, że jest niezupgrade'owany. Uh, tak, zestrzelmy tutaj mu twarzyczkę. Tu muszę wycelować z eksplozywa dolnego. Cyk. Widzieliście, ile mu to dało? Praktycznie nic. W sensie w samo walnięcie, okej. Ale potem ten drugi wybuch. Praktycznie nic. Hey, our cannon! No tak, mogę tego ze snajpy zestrzelić. Tego z kulki. Okej. Okay. Greetings, greetings, greetings. Tip the Fedora. Uh, tak, snajper, tak powiedziałem, pyk. No jakby go jeszcze wyrzucił, to by było zbyt piękne. Coś tego typu.
On mu praktycznie nic damage'u nie zadał. Usuwam to. Po prostu to usuwam. Ciach. Mamy już dwa działka, a będzie jeszcze jedno działko, czyli muszę zabić, zabić jeszcze czwórkę piratów. Na jednej czwartej H P. Okej. Tu na szczęście podszło pod koszykiem, to mnie cieszy. Mam nadzieję, że poleci mniej więcej tu, e, pomiędzy tą dwójkę. Cyk. Dwa razy dostał, widzisz? No, dwa razy! Znaczy w sensie tutaj przytankowałem przez tureta, wtedy dostał po prostu w czapę. Dalej żyje. Ewentualnie wziąć dwa eksplozywy, bo ten... Ta wkurzona kula wydaje mi się, że po prostu jest wkurzona w takim sensie, że na przykład bije troszeczkę więcej, ale jest normalnym cannonballem. Hmm. Od razu załatwiamy tego typa, żeby nie strzelał. Po prostu gościu nie ma prawa tutaj być. Tak. Idealnie w czapę, nie ryzykowałem, że zaraz znowu wyleci nam ta kula. Teraz idealny strzał w to samo miejsce jest. Bang! Let's go! Prawie pięć tysięcy na naszym koncie. Po sprzedaniu tego, nie bawię się to, sale. Mamy jeszcze więcej. Angry Cannon, its cannonballs are, are furious for some reason. To wydaje mi się, że wezmę drugi raz. Ten jest słaby. No, drugiego eksplozywa weźmiemy. Upgrade, upgrade, upgrade. Upgrade. Drugi raz nie mogę. E, powinno być spoko, powinno być spoko na ten finałowy level. Pamiętajmy, że musimy trafić w... To jest... Właśnie. Teraz będzie jeszcze dwójka może? O, nie ma na szczęście dwójki. Na szczęście nie ma dwójki w tym statku, więc to jest najważniejsze. Okej, strzał. Aj! Oj! Za szybko wymierzyłem. To nie powinno zadawać damage'a. Jeżeli już padnie do wody, to nie powinno zadać damage'a. Nie kanona! Teraz. Let's go, dostał! To jest za mało wciąż. Teraz. No kurczaczka! Żeby nie, żeby nie, żeby nie zdenerwować się aż tak bardzo, jeszcze tak szybko. I'll fix the cannon. You fix the cannon, I fix your face, bitch. O, let's go, teraz tylko jeden trafi. Jedno trafienie jest potrzebne.
Let's go. Let's go, let's go. Przynajmniej plus taki, że tylko jeden się pojawił. Czyli to jest finałowy level, on musi, musi być jakiś mini boss. Coś w tym stylu, nie wierzę. Um, Strzelmy w tę papę. Niech się tutaj złączą. Teraz mam jednego eksplozywa. Uuuu, let's go. I teraz drugi niech poleci więcej tak. Uuu. O, spadł mu na łeb, prawie go się zabił. Teraz jeszcze znowu strzelę tutaj z, z kanona. Mam znowu idealnie um, dwóch zabitych przynajmniej, zależy jak strzelę. Jeżeli trafię w tej dwójkę, to trafię tamtą, zabiję tamtej dwójkę, dwój, tą dwójkę. Jeżeli trafię w koszyk, trafię tamtą dwójkę, jest świetnie. Więc teraz tego trafmy. Prawie go wystrzelił. Zaraz idealnie mam kanon e, ustawiony, więc zrobię go troszeczkę niżej. Prawie trzech, prawie trzech. Szkoda, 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 szkoda. E, troszeczkę wyżej. Let's go. Teraz tego mogę ze snajpy strzelić, a tego potem z normalnego kanona eksplozywa. Miałem nadzieję, że przestrzelisz. Miałem nadzieję, że przestrzelisz, typie. Teraz tamten nowy statek się pojawi. U, jeszcze się nowy statek nie pojawia. Cyk. Nawet go nie musiałem zepchnąć do wody, po prostu był już martwy. Teraz troszeczkę niżej. Gdzieś tu. Yikes. Yikes. Holy shit. Nie powinienem tego trafić w ten sposób. Powinienem już go załatwić na sto procent. Jeszcze mi snajper teraz zniszczyłeś. A przydałoby mi się, żeby zadać tutaj damage w ten statek już. Holipkam. Jeżeli powtórzę ten strzał więcej tak, powinien być dobrze. Let's go. Więc zapraszam na tą trajektorię lotu. A teraz... Aha. Coś tego typu. Ale gościu dostał, poleciał tam do przodu. Szkoda, że to nie była ta najlepsza, ten najlepszy kanon, bo tak to by go zabiło najprawdopodobniej ze względu na damage z e, lepszym upgrade'em o jeden przecinek dwa. Here comes the bo... Zapłacisz mi na to. Pokryjesz koszty napraw za, te, za to. Masz to jak w banku. Cyk. Prawie, prawie dostał. No strasznie duży to ma damage. No podjeżdżajcie sobie. Teraz tak, snajper mogę zestrzelić tego na sto procent. Bo chyba koszyk nie zasłoni. Ale czy chcę ryzykować w ten sposób jeszcze? To jest dość ryzykowne. Czy mogę to zrobić?
Zaryzykowałem. Traciłbym strzał ze snajpy, ale mam pewny tak to pyk. Teraz tutaj wybuch. Gościu jest znowu pokonany. A i teraz ostatni strzał w tego gościa, który mam mniej więcej dobrze już wymierzony, cyk. I mamy drugi statek zniszczony. Teraz tak, teraz został nam statek, to jest trzyosobowy? Tak, to jest trzyosobowy, dwuosobowy, jednoosobowy i możliwe, że jakiś boss. Coś w tym stylu. No bo czemu nagle w szóstym i siódmym levelu miałoby być tyle samo przeciwników? To mi śmierdzi. A, pyk. O! Wypadł. Czyli da się ich wypchnąć z tego. Nice. Tak? Statek się nie, znaczy ten, e, turret się nie zniszczył, szkoda, ale może uda mi się strzelić jeszcze mniej więcej ten sam sposób. No, nie wiem, że jeszcze jestem bardziej zdenerwowany, z tego, że nie trafiłem jednak w tą dwójkę i bym zniszczył tego typa. I teraz się trafiłem snajpę, czy właśnie, że nie zniszczył mi kanona. Nie wiem, co najbardziej boli. Keep it up, guys! Nigdy w życiu. Dajcie mi trajektorię, idealnie jest w tą dwójkę, więc cyk. Ten jeszcze praktycznie jakby nietknięty jest. Wręcz zabawne. O wiele bardziej mi się to opłaciło. Czemu? Bo ten typ nie może tak tak strzelić, więc to, że poszedł damage jeszcze w następny statek, jest idealne dla nas. A tego będą mu ze snajpy strzelić na sto procent. Więc snajper idzie w niego. Jeżeli nic nie zniszczą. Nie zniszczy mi niczego, proszę. Bo przestrzel. Dobra, widzę, że nie przestrzeli. Prawie mi zniszczył tego kanona. Czyli jak mówię, snajpa idzie na sto procent tego. Nie ryzykuję, żeby ten jeszcze mógł strzelić. Teraz to mam prawie że idealny strzał. Jak nie idealny. Z- załatwiłem tego typa. Teraz chyba jest idealnie, ale lekko wyżej tak się zrobię. Let's go. Let's go, let's go, let's go! To jest jednoosobowy statek przychodzi. Czy to jest ostatni typ, czy nie? Czy mam jakieś dziwne wrażenie, że jak sta że standardowo przy grach z piratami musi być jakiś kraken, który będzie chciał mnie jeszcze zniszczyć. Okej, okej. Dwie osoby. Okej. Bałem się, że to, że to trafi, ale udało się. Teraz minimalnie wyżej musi być. Coś tego typu. O. To w idealnym miejscu się usta... Co tam się wydarzyło z typem? Troszeczkę wyżej. Dosłownie tylko troszeczkę wyżej. Pyk. Poleciał. Surprise! Jeszcze jedna tura dla was? Proszę nie strzelaj już. Chociaż nie strzelaj. Fire. Fuck.
Jeden albo dwa razy mogę przyjąć od niego hit. Pyk. Uff. Może tureta mu zniszczymy, co? Zniszczmy mu tureta. Nie strzeliłem. Pyk. Okej, tureta nie ma. To jest dla mnie najważniejsze teraz, ponieważ ja będę musiał włączyć ten turet. Choć nie zrobię mu tego przecież w, dwóch, w, w, jednym, w jednej turze. Holy shit. A czy jestem w stanie go zabić? Chyba nie. Muszę ryzykować, że mogę dostać jeden hit. To jest pełne ryzyko, że jeden hit mogę dostać. I piszę się na to ryzyko. Jeden hit mogę dostać, jeden hit mogę dostać, jeden hit mogę dostać, jeden hit mogę dostać, jeden hit mogę dostać. Widzimy się przy basie. Okej. Pokonałem statek jednoosobowy. Mamy teraz łódź pod wodą. Nie miałem chyba tak dobrego życia w jakimkolwiek levelu od jakiegoś czasu. A jakby do, jak dostanę, to w sumie zobaczycie. Ale naprawdę starałem się. Nawet przy, przyznam się szczerze, powtarzałem ten level już dwa albo trzy razy. W momencie tylko, e, kiedy nie udawało mi się zrobić e, pierwszego tego statku e, e, latającego za pierwszym hitem, od razu się poddawałem i restowałem level, więc a, no trochę tych restów było, ale opłaciło się, bo udało mi się robić w tym runie właśnie a, nie dostać tego damage'u, bo gdybyśmy w tym runie, który poprzedni był, nie dostali tego pierwszego damage'a, nie miałbym problemu z tym levelem. Więc no cóż, a, snajpa, cyk. Teraz wystarczy ładnie celować naszych wybuchów. To mamy troszeczkę niżej do strzelenia, więcej gdzieś tu. Idealnie w czachę. Nie wiem, czy ten headshot w sumie działa jakkolwiek mocniej przy e, eksplozywach. Tu mamy idealny ten strzał, tylko zróbmy go troszeczkę niżej, żeby mieć jakby co przymierzenie pod następny strzał. The Colors! No to wygląda mi troszeczkę jak kobieta, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy takim był zamiar, że to miała być kobieta, która jest za um, szefa całej akcji. I don't know. Pyk! Wydaje mi się, że trzy strzały potrzebuję, czyli dwa eksplozywy i jedna snajpa powinien, by, powinien być koniec. Teraz to oczywiście o wiele zakończy, czy o wiele bardziej zniżyć między gdzieś tu. Holy shit, nawet teraz nie trafiłem.
Teraz jak, to jak leciało, to też trzeba niżej zrobić mniej więcej gdzieś tu. To już idealnie trafiło, no więc snajpa powinna to wszystko zakończyć. Jeszcze raz tutaj nas po prostu strzel. Jeżeli chcesz, wyłącz tam snajpę, a wtedy strzel ci chętnie z eksplozywa. Jak chcesz, tak zrób. Nie chcesz mi nic zniszczyć. Okej, okej. Czyli disrespect, disrespect, rozumiem. Pyk. Headshotcik, żegnaj piracie. Łódź podwodna idzie pod wodę, tam gdzie ich miejsce. Mamy wygraną. Wychodzi na to, że ci piraci byli, znaczy nie byli tak wspaniali, e, pomimo wszystko. A zdecydowanie im pokazałem, ale on wróci. Więc to to be continued na końcu zostawiło. Czy jest Awesome Pirates dwa? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Będę pewnie to sprawdzał po nagraniu tej gierki. Na dzień dzisiejszy na pewno takiej informacji nie mam. Jednakże dziękuję wam za oglądanie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie, jeżeli jesteście w stanie to zrobić. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy z czego. Dobrze jest znowu nagrywać. To ma tyle. Siemanko, peace. Yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.